Czy kiedykolwiek marzyłeś o tym, aby wznieść się ponad przeciętność? Wyobraź sobie pelikana, majestatycznie szybującego nad falami oceanu, z pełnym zaufaniem w swoje skrzydła. On wie, że każda burza jest tylko krokiem do nowego sukcesu. Tak samo ty masz w sobie moc, by pokonać przeciwności. Przypomnij sobie, jak pelikan zanurza się w wodzie, by wydobyć rybę. To nie jest przypadek. To determinacja i umiejętność. W twoim życiu również musisz zanurzyć się w wyzwania, by odnaleźć swoje skarby. Każda porażka to lekcja, każda radość to zwycięstwo. Dziś jest dzień, aby uwolnić swoje skrzydła. Nie pozwól, aby strach cię powstrzymał. Wstań, podnieś głowę i śmiało ruszaj naprzód. Nadszedł czas, abyś stał się architektem swojego sukcesu. Zrób krok, płyń w kierunku swojego przeznaczenia i niech twoje marzenia staną się rzeczywistością.